Jeżeli już tu jesteś, zostaw po sobie jakiś ślad. Dziękuję.
Manon told me von Schrader's plan about the dirty bomb. It all fits. The launch site in Saint Nazaire, the secret weapons in North Africa, the virus house information in Russia, now here. Intel believes he intended to use the bomb on London, but now that the Germans are desperate, he might use it in the Ardennes. It'll kill thousands. My orders are to find him and stop him, no matter what the cost.
We need to locate von Schrader's underground bunker. We know he's deep behind enemy lines.
Cześć, z tej strony Typowy Gracz po trzydziestce, oto ostatni materiał z cyklu Przypomnijmy sobie o Medal of Honor Wojna w Europie w wersji na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. I tak jak mój kolega, k-, który często, często informuje mnie, co się będzie działo w następnych misjach, tak tutaj też wspominał, że będzie bardzo dużo czołgów. No i właśnie coś czuję, nie bez powodu tutaj leży bazuka, którą będę musiał podnieść. Teraz pytanie, który karabin sobie zmienię? No, raczej M jeden Garand będzie najlepszym wyborem do tego, ponieważ potrzebuję tutaj broni automatycznej. No i zobaczymy, co się tak naprawdę będzie tutaj działo, jak nas tutaj twórcy przywitają, co tak naprawdę um, już mamy na samym początku. Zobaczcie, znowu wyrzutnia e, pocisków niekierowanych, prosto wycelowana w Tygrysa Królewskiego. Na szczęście został on już zlikwidowany, więc no cóż, nie pozostaje nam nic innego, tylko powoli, powoli czyścić te wszystkie okopy. Okej, tutaj widzę, że jedni z naszych są także tutaj porozdzielani i często, gęsto będzie nas tutaj, widzę, informował nas znacznik, że to jednak nie jest przeciwnik, tylko wróg.
Holt, Intel says there's three King Tigers in position in the trenches. We need them taken out.
Okej, a zatem przed nami trzy tryg-, tygrysy królewskie. Są one okopane, więc no jak trzeba, to trzeba i będę musiał zbierać tą amunicję, jeśli chodzi o bazuki. No, coś widzę, że właśnie ten, te strzały, które przed chwilą widzieliśmy, to są właśnie prowadzone z tych czołgów.
Oczywiście ja tutaj w tej misji kaskaderem nie mam zamiaru być, tak jak ostatnio to bywało. Jednak będę chciał ją troszeczkę przejść na spokojnie. Zresztą jeden z użytkowników, Gustlik Jeleń, którego serdecznie pozdrawiam. Oj, ktoś tam nam machał, to chyba nasz. E, ostatnio mi, <laughs> że tak powiem, wypomniał to, jak ja gram. No i w sumie mu się nie dziwię, bo e, ostatnia misja może do wybitnych nie należała. Raczej się motałem, ale tak to jest właśnie, jeżeli człowiek gra raz na jakiś czas, nie trzyma tego, tej regularności, no i przez to właśnie e, tak to wygląda i później nagle człowiek jest wrzucany do tego jednego wielkiego wora z przeciwnikami i czołgami naraz. No i nie ma za bardzo e, co pokazywać swoich umiejętności e, strzeleckich. Okej, trzymajmy się na razie tej linii. Zobaczcie, tam już widzę jakąś apteczkę. O rany! Okej, chyba zbliża się jakiś kontratak w naszą stronę. Wezwałem wsparcie samolotów. Jeśli chodzi o bitwę o Ardeny, słuchajcie, no to tak kolorowo z tymi samolotami nie było. Um, oczywiście ten etap, który, który mamy tutaj, z którym mamy tutaj do czynienia, jest e, troszeczkę, można powiedzieć, wymyślony, ponieważ Niemcy akurat w Ardenach zapewne jakieś e, super broni, coś typu bomby mm, atomowej na bazie ciężkiej wody, która, którą testowali Niemcy w Norwegii. No raczej nie miało to miejsca akurat tutaj. Prędzej bym powiedział, że gdzieś na terenie Niemiec, w bazie Peenemünde, która jest dosyć znana z tych wszystkich prób rakietowych niemieckich oraz maszyn, które tam Niemcy wymyślali, jeśli chodzi o zastosowanie silnika odrzutowego, więc i pewnie myślę, że mogliby tam zastosować jeszcze jakieś inne um, dziwne wynalazki. Natomiast w Ardenach raczej to by nie mogło mieć miejsca. Po drugie, chciałem wrócić tutaj do tych samolotów. Przez pierwsze kilka dni amerykańskie samoloty absolutnie nie mogły ruszyć ze swoich lotnisk, ponieważ pogoda na to nie pozwalała. Gęsta mgła, śnieżyce po, po prostu doprowadzały do bardzo ograniczonej widoczności, przez co jakiekolwiek skoordynowane ruchy piechoty oraz lotnictwa absolutnie nie mogły mieć miejsca. Dopiero po kilku dniach, słuchajcie, dopiero po kilku dniach naprawdę heroicznej walki piechurów i bronienie już wcześniej zajętych pozycji doprowadziło do tego, że ta pogoda się troszeczkę ustabilizowała, polepszyła. No i wtedy jak lotnictwo amerykańskie zaczęło atakować niemieckie pozycje, doszło do tego, że no po prostu Niemcy nie mogli, nie mając swojej siły w samolotach, czyli Luftwaffe, nie mogli prowadzić tej ofensywy z góry, będąc już skazanym na porażkę. Trzeba pamiętać, że na przełomie czterdziestego czwartego i czterdziestego piątego roku absolutnie Luftwaffe nie istniała, została absolutnie zniszczona, zdominowana przez R A F, a także przez amerykańskie lotnictwo. No i nie ma co się tutaj e, dziwić. Do tego niemieckie miasta jeszcze w tym czasie były bardzo mocno e, bombardowane nalotami dywanowymi. Uff, za te słowa to ja zaraz pewnie jakiegoś i bana dostanę tutaj, bo no niestety taka poprawność polityczna, zresztą wielokrotnie już wam o tym mówiłem, że nasz e, wspaniałomyślnie e, panujący serwis, na którym właśnie publikuję ten materiał, e, no niestety do takich wspaniałomyślnych tak naprawdę nie należy i do takich, na których wolność słowa rzeczywiście może istnieć. Gdyby może właścicielami był ktoś w naszym kraju, no to zdecydowanie inaczej byłby postrzegany, a tak to sami wiecie, pod czyje dyktango, dyktando, przepraszam, jest to oczywiście kierowane. Łupią do mnie te karabiny maszynowe. Zobaczcie, już przeszedłem. Aj, wyrzuć, wyrzuć, wyrzuć. O, dobrze. Teraz się odsunę. Zażyję sobie apteczki. Na szczęście mam ich siedem w zanadrzu i powiem wam, że akurat tutaj nie mogę narzekać na ich brak. Tak samo z amunicją. Zobaczcie, te trzy czołgi trzeba zniszczyć, ale ja nie mam tutaj ajajaj, ani jednej rakietki. Um, może sobie... O rany, tam jeszcze jeden jeździ. Jeszcze, <laughs> jeszcze celuje prosto w moją stronę. Fantastycznie. No, użytkownik Pyciatek ostrzegał mnie tutaj, że będzie bardzo dużo czołgów. No zobaczymy. Już w poprzedniej misji po prostu miałem dosyć tego biegania i szukania za każdym razem jakiegokolwiek pocisku, tak aby móc... No tylko dwa, no niestety. A tak aby móc zniszczyć te tanki, które najeżdżały tą farmę, w której się znajdowaliśmy.
I jeszcze raz poprawię. No zobaczymy, może te granaty coś dały i nie trzeba będzie trzech pocisków. Tak jest. Dwa z trzech tygrysów królewskich zostały zniszczone. No nic, przyjdzie mi szukać dalej amunicji do bazuki. No wiecie co, mogliby tutaj te, ci twórcy troszeczkę więcej dać, aniżeli po jednym pocisku, wiedząc doskonale, że trzy są potrzebne do zniszczenia takiego potwora. No ale cóż, jeszcze ten jeżdżący tam, więc tak naprawdę potrzebuje sześciu pocisków. Jeden z naszych został przeze mnie wyleczony na szczęście. Żeby nie było później, że nie dbam o swoich kompanów. Oczywiście tutaj się śmieję z tego, ale no jakby nie patrzeć w ostatnich materiałach, zresztą to nawet mówiłem, że nie obchodzi mnie ich los. Zdecydowanie. Um, um, czy umiałbym za nim iść i od flanki do nich e, uderzyć? No nie wiem, słuchajcie, na razie jeszcze muszę ten jeden czołg, ten zadanie dodatkowe tutaj e, odblokować. Dalej ktoś prowadzi tutaj ogień z karabinu maszynowego. Ja już mam adrenalinę dostępną, ale słuchajcie, tutaj nie ma tak naprawdę nikogo, e, przeciwko e, komu mógłbym jej użyć. Ale podoba mi się karabin B A R w tej grze, naprawdę. Jest bardzo, bardzo sympatyczny. Dobra, gdzie on jest? Już zaczyna celować w naszą stronę. Okej, dostał. No przeładuj. Szybciej. Okej. Ten też leży. No ale tak jak już ktoś kiedyś wspominał, Medal of Honor, Wojna w Europie absolutnie odbiega od reszty gier z tej serii. Szkoda, naprawdę szkoda, że w jakiejś innej wersji nie pojawił się on na pecetach. Ja myślę, że twórcy z E A naprawdę mogliby niezłe profity mieć właśnie z tej gry, gdyby ona oczywiście została o, o, odpowiednio zoptymalizowana na pecety, a także ta grafika nie byłaby, no jakby nie patrzeć, ta grafika tutaj to jest taka typowa konsolowa, prosta, bez żadnych udziwnień, która, którą zniesie P S dwa i Xbox klasyczny.
Przy okazji sobie jeszcze apteczkę znalazłem, także warto, warto sobie przejść po tych wszystkich okopach, tych umocnionych pozycjach przeciwnika, poszperać trochę, bo można jeszcze coś znaleźć. Chociażby tak, nie używając apteczki, podleczyłem się. No ale zaraz trzeba będzie dalej iść w kierunku żółtego znacznika. Tylko pytanie, którędy to ja mam iść? No wydaje mi się, że jest to logiczne. No zobaczcie, tam już kolejni zbierają się. Ale skąd oni tam się wzięli? Najlepsze jest to, że minęli naszego tutaj kompana i sobie pobiegli dalej. <laughs> No a tak, takie błędy rzeczywiście kiedyś mogły się zdarzać. To jest dwa tysiące szósty rok, więc naprawdę możemy trochę tutaj przymknąć oko. No i zobaczmy, czy gdzie ja mam tak naprawdę iść? Może gdzieś tutaj. Muszę się odnaleźć w tym miejscu.
Listen, Holt.
Oj.
Our operatives have informed us that von Schrader's bunker is on the German side of the Ardennes.
No ewidentnie muszę pójść w tym kierunku, ale nie mogę tutaj przeskoczyć. No wiecie co? No cofać się już nie będę, przejdę po prostu tu. Oj, coś się zaczyna. Przy okazji jakąś amunicję. O właśnie, do bazuki sobie przytulę. A wnioskuję w takim razie, że będzie nam jeszcze potrzebna. Zresztą już tam widać, czołg się nam wyłania. Ale powiem wam, że muzyka jak w Call of Duty i to takim lepsiejszym typu Call of Duty dwa, Call of Duty World at War. No Medal of Honor zawsze muzyką stał, fantastyczną muzyką, która idealnie mm, wpasowywała się w klimat wydarzeń, które były prezentowane w grze. No tutaj tego odmówić twórcom absolutnie nie można.
Zresztą muzyka w-, symfoniczna w grach to jest naprawdę bardzo dobra rzecz. Okej, kolejny tutaj tank stoi. O rany, tam jeszcze ktoś łupie do mnie z karabinu. Tak jest. No cóż, przejdę się jeszcze po tych okopach. Nie wiem, czy tam gdzieś czegoś nie widziałem. O właśnie. Um, nie mam już amunicji w bazuce. Tutaj jakieś dwa pociski pewnie będą. Tak jest. A to też roboty nie robi, ale zawsze to dwa pociski. Wystarczy znaleźć jeszcze jeden i na jeden czołg będę przygotowany. No ale tam już rozpościera nam się droga na to wzgórze, dokąd na pewno będziemy się udać. Zaskoczył mnie, słuchajcie. Tam kolejni zbiegają. No na ich nieszczęście zatrzymali się. No i teraz są po prostu jak kaczki do wystrzelania. Tak jest. I apteczka przy okazji jeszcze zdobyta. Oj, widzę kolejną apteczkę, ale słuchajcie, ja mam osiem sztuk i właśnie. No nie lubię marnotrawstwa, więc zapraszam tutaj swoich kolegów. Na pewno któregoś z nich trzeba będzie podleczyć. No szybciej, szybciej, panowie. Nie, ten jest, ten ma dużo dosyć tego zdrowia, więc jak najbardziej tego pana trzeba było podleczyć. Ja mam cały czas full medkit w zapasie. O rany, no wiedziałem, słuchajcie. <laughs> No w kościach normalnie mi strzelało. Wiedziałem, że musi się pojawić jeszcze jeden przynajmniej czołg. Ojejku, no i co? No i mam problem. Nie mam kolejnej rakiety.
No S T G czterdzieści cztery mi w żadnym wypadku tutaj nie pomoże. No nic, pobiegnę na żywioł, zobaczę, czy może tam u góry, tam gdzie on stoi, nie ma jakiegoś, jakiejś amunicji do bazuki. Aha, dobra. Problem sam się rozwiązał. Troszeczkę z lagami, ale to nie szkodzi. No i mamy wejście do jakiegoś kompleksu. No i zaś teraz pewnie będzie taka walka na krótki dystans. Przydałby się shotgun, ale wątpię, żeby on tutaj był. No i wykorzystałem sobie um, adrenalinę, co by nie paść tutaj pod ogniem dwóch M G czterdzieści dwa.
We'll contact you later.
Nie mam już swoich kompanów na kompasie, a zatem jestem sam, zostałem sam w tej finalnej rozgrywce. No i zobaczmy, co tu się wydarzy. No nie jest dobrze, no jak nie idzie, to nie idzie, słuchajcie. O rany. B A R jest bardzo dobrym ręcznym karabinem, jeśli chodzi o dalszy dystans, ale na krótki absolutnie nie. Przede wszystkim ze względu na ograniczoną ilość naboi w magazynku. No dwadzieścia sztuk przy takiej szybkostrzelności, no to to jest żart. Mogłem wymienić na to S T G czterdzieści cztery wcześniej, ale cóż, będę się teraz bujał właśnie z B A R-em. O shotgunie nie wspomnę, jakby się tutaj bardzo przydał. No dobrze, przejdźmy tutaj.
William Holt.
O rany, co to?
Yes, I know who you are. I have made you a study of mine. My men never really appreciated you. That was their downfall, I think. I, however, have found you a worthy adversary. But all games have their end. And this too has run its course.
It is pointless to try and stop this. The device will detonate. It is too late for you. It is too late for all of us. Foolish American. This will be your tomb. Our victory, your epitaph. The Reich will triumph. You simply cannot stop destiny. William, you cannot win.
No powiem wam, że tak trochę zrobiło się jak w Jamesie Bondzie, ale powiem wam takie ciekawe. <laughs> Nie spodziewałem się absolutnie czegoś takiego, ale na pewno nie, nie spodziewałem się takiej chmary przeciwników. Adrenalina. Aj, uciekł mi, słuchajcie. No dobrze, podleczmy się, zbierzmy wszystkie dobra, które tutaj są. Zobaczcie, te wszystkie e, lufciki zamykają się e, przede mną. No dobrze, e, jeszcze raz spróbuję go zlikwidować. E, całą grę przechodzić jeszcze raz, e, całą misję to jest po prostu szczyt, ale wiecie co, teraz go zaskoczę, nie będę się tutaj ganiał z nimi, tylko po prostu strzelę tam, gdzie on rzeczywiście przy tym karabinie maszynowym jest. I jeszcze raz, o właśnie. O Jezu, słuchajcie, udało się, naprawdę. To jest szczęście. To, co przed chwilą tutaj przeżywałem, znaczy przed chwilą, ze piętnaście minut temu, to był skandal po prostu. Ganiałem się z nimi i nie mogłem tego przejść. No nie wiedziałem, że te misje ostatnie będą aż tak e, niespodziewane. No ale cóż, kończymy. O rany, co się wydarzyło? Kończymy grę, kończymy Medal of Honor Wojna w Europie. Moje marzenie, że tak powiem, z dzieciństwa kiedyś, kiedy byłem pecetowcem, a nie miałem konsoli, właśnie się spełniło i przeszedłem właśnie ten tytuł. Um, jako że przechodziłem tą misję drugi raz, więc nie zwracałem uwagi na pewne tutaj achievementy do odblokowania. Właśnie, tutaj tego nie znalazłem, więc nie będzie złotego medalu, szkoda. No ale to, to też nie o to mi chodziło. Chciałem po prostu dojść do tego momentu z powrotem, bo naprawdę zdenerwowałem się, <laughs> słuchajcie, musiałem pół godziny przerwy sobie zrobić, bo tak mną nerwy telepały. Ale okej. Ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Widzimy się niedługo przy grze Call of Duty Black Ops, więc mam nadzieję, że będziecie ze mną podczas dnia publikacji. Trzymajcie się, dziękuję wam jeszcze raz serdecznie.
It's over. You men shoot any kraut who so much as twitches.
Cześć.
Corporal Fielder, with me!
Holt! Thought we'd lost you there. What happened to Von Schrader?
Dead. He's gone. It's all gone.
Good work, Holt. Here, I've been ordered to give you this. The Krauts are falling back to Berlin. Our forces will be right behind them. Will you be following the action?
Yeah, I'll be there.
Then let's give 'em hell. Carry on, Lieutenant.
Sir.